Wyobraź sobie człowieka, który mimo najokrutniejszych tortur pozostał niezachwiany w wierze. W mroku starożytnego więzienia święty Wincenty z Saragossy uniósł swój głos z zadziwiającą pogodą ducha, oświadczając: Nie lękam się śmierci, gdyż to ona otwiera drzwi do życia wiecznego. Te słowa, wypowiedziane pośród bólu, przemieniały każdą chwilę cierpienia w żywe świadectwo odwagi i oddania. W mglisty poranek w dawnej Saragossie pierwsze promienie słońca nieśmiało przebijały mrok, barwiąc niebo odcieniami złota i purpury. Na wąskich, brukowanych uliczkach miasta szept mieszkańców mieszał się z odgłosem pospiesznych kroków kupców i pielgrzymów. W czasach, gdy tradycje i wiara splatały się z codziennym życiem, narodził się Wincenty, chłopiec, którego oczy od najmłodszych lat lśniły światłem zapowiadającym niezwykłe przeznaczenie. Od wczesnego dzieciństwa Wincenty wykazywał niezwykłą wrażliwość jak na swój wiek. Wychowany w szanowanej rodzinie o głębokich tradycjach, chłopiec z fascynacją słuchał opowieści starszyzny, historii o bohaterskich czynach, o bitwach toczonych nie tylko mieczem, ale i siłą wiary oraz przekonania. Każda z tych opowieści rozpalała w jego sercu pragnienie, by stać się częścią czegoś większego, by poświęcić swoje życie sprawie, która wykracza poza to, co zwyczajne. Ci, którzy go obserwowali, czuli, że w tym chłopcu kiełkuje ziarno losu, który na zawsze odmieni historię chrześcijaństwa na Półwyspie Iberyjskim. Z biegiem lat Saragossa ukazywała przed nim swoje bogactwo, tętniące życiem place, gdzie dzieci bawiły się, a starcy, siedząc na kamiennych ławkach, dzielili się mądrością zdobytą przez lata. Zapachy przypraw mieszające się z wonią wilgotnej ziemi po ciepłym deszczu. Melodyjny dźwięk dzwonów kościelnych, rozbrzmiewający w wąskich uliczkach i niosący ze sobą poczucie spokoju oraz tradycji. Wincenty, pełen niesłabnącej ciekawości, odkrywał każdy zakątek miasta, dostrzegając piękno w rzeczach, które wielu pozostawiało niezauważonymi, w tańcu liści stuletnich oliwek czy w spokojnym blasku oczu wiernych. To właśnie w tym pełnym życia i historii miejscu Wincenty został przyjęty pod opiekę Waleriusza, biskupa miasta, który szybko dostrzegł wyjątkowy dar chłopca.
Waleriusz, człowiek o głębokiej duchowości i mądrości, poświęcił się nauczaniu go tajemnic wiary chrześcijańskiej oraz wartości takich jak współczucie, pokora i miłość bliźniego. Podczas słonecznych popołudni, gdy uczniowie gromadzili się, by słuchać jego nauk, młody Wincenty chłonął każde słowo o miłosiernym Bogu, o ścieżce światła prowadzącej do zbawienia i o miłości, która przekracza granice czasu i przestrzeni. Każda z tych lekcji rozpalała w jego sercu płomień wiary, utwierdzając go w przekonaniu, że jego przeznaczeniem jest życie pełne oddania i poświęcenia. Wraz z upływem lat młodzieńcza fantazja ustępowała miejsca niezłomnemu przekonaniu. Miasto, które również przeżywało burzliwe czasy pełne niepewności, stawało się areną konfliktów, gdzie wiara chrześcijańska musiała stawić czoła prześladowaniom narzucanym przez surowe i bezlitosne prawo Imperium Rzymskiego. W tym wrogim środowisku młody Wincenty znajdował się na rozdrożu między bezpieczeństwem spokojnego życia a boskim wezwaniem, które biło w jego sercu i popychało go do życia w prawdzie i odwadze. To właśnie w tych formacyjnych latach Wincenty został wyświęcony na diakona, z pokorą przyjmując misję głoszenia Słowa Bożego. Jego kazania, pełne prostoty i jasności, docierały do najdalszych zakątków Saragossy, poruszając zarówno serca bogatych, jak i ubogich, możnych oraz tych odrzuconych przez społeczeństwo. Każda jego przemowa była wezwaniem do nadziei, wołaniem, by ludzie otworzyli swoje serca na współczucie i sprawiedliwość. Na placach i ulicach miasta gromadziły się tłumy, pragnące usłyszeć odważnego kaznodzieję, którego słowa, lekkie jak powiew wiatru, a jednocześnie głębokie jak otchłań, sprawiały, że w duszach słuchaczy kiełkowało pragnienie przemiany. Mimo przeciwności losu, życie Wincentego pozostawało drogowskazem światła. Jego przykład prawości i odwagi stanowił milczącą odpowiedź na represje narzucane przez Imperium Rzymskie. Każde wypowiedziane słowo, każdy gest miłosierdzia, każdy akt poświęcenia w obliczu grożących mu niebezpieczeństw potwierdzał, że wiara przeżywana z głębi serca potrafi przemienić nawet cierpienie w żywe świadectwo miłości i nadziei. W miarę jak bieg jego życia postępował, miasto Saragossa stawało się świadkiem wydarzeń, które wystawiały na próbę jego wiarę i determinację.
Już jako młody diakon Wincenty wyróżniał się na tajnych zgromadzeniach, gdzie pod osłoną nocy gromadził wiernych marzących o świecie rządzonym przez sprawiedliwość i miłosierdzie. W małych, ukrytych kaplicach, z dala od czujnych oczu rzymskich urzędników, chrześcijanie wsłuchiwali się w każde jego słowo. Wiara jest płomieniem, który rozświetla najciemniejsze zakamarki naszych serc. Nawet jeśli władza tego świata nas prześladuje, wiedzcie, że miłość Boga jest większa niż jakiekolwiek zagrożenie, głosił Wincenty spokojnym, lecz stanowczym głosem, który niósł w sobie obietnicę nadziei i odkupienia. Jednak nie wszyscy byli gotowi przyjąć te przesłanie światła. Rzymski namiestnik prowincji Tarragona widział w Wincentym zagrożenie dla ustalonego porządku. Pchany gniewem i lękiem przed rosnącą siłą chrześcijaństwa, rozkazał, by biskup Waleriusz oraz sam diakon stawili się przed nim. W sali audiencyjnej, gdzie napięcie było niemal namacalne, tyran podjął próbę nakłonienia Wincentego do wyrzeczenia się wiary w zamian za bezpieczeństwo i przywileje. Porzuć kult jedynego Boga i oddaj cześć bóstwom, które rządzą tymi ziemiami, a twoje życie stanie się łatwiejsze, mówił namiestnik łagodnym tonem, próbując zatruć ducha młodego kaznodziei słodkimi, lecz zwodniczymi słowami. Lecz Wincenty, z sercem płonącym oddaniem, odpowiedział stanowczo: największy zaszczyt nie tkwi w ziemskim dostatku, lecz w życiu i, jeśli trzeba, śmierci dla Chrystusa. Ta prosta, lecz pełna mocy odpowiedź stanowiła punkt bez powrotu. Cesarz, dowiedziawszy się o sukcesach Wincentego w nawracaniu grzeszników, a nawet pogan, nie zawahał się przed zaostrzeniem prześladowań. Nastąpiły dni niewyobrażalnych prób. Święty został poddany nieludzkim torturom, przywiązany do rozciągacza, gdzie znosił ból przekraczający ludzkie pojęcie. Pomimo tortur Wincenty zachowywał spokój. Gdy jego kości uginały się, pod potwornym naciskiem szeptał modlitwy przebaczenia i nadziei. Niech mój ból stanie się pieśnią odkupienia. Mówił cicho między jękami, zamieniając każdą łzę w świadectwo niezłomnej wiary, która go prowadziła. Narzędzia kaźni, gwoździe, ostrza i kije rozrywały jego ciało, lecz nigdy nie zdołały złamać ducha tego, który zdecydował się podążać ścieżką boskiej prawdy.
Pośród tych cierpień miały jednak miejsce chwile niezwykłej ludzkiej dobroci. Podczas jednej z długich nocy, gdy ciszę przerywały jedynie jęki i modlitwy, niektórzy wierni z narażeniem życia starali się przynieść świętemu choć odrobinę ulgi. Starsza kobieta ze łzami współczucia w oczach podeszła ostrożnie i starym płótnem otarła łzy spływające po twarzy Wincentego. Te małe gesty czułości i słowa otuchy dodawały mu sił, przypominając, że nawet w najgłębszej ciemności blask ludzkiej miłości potrafi ogrzać serca. Lecz namiestnik, rozwścieczony niezłomnością diakona, nakazał nasilenie tortur. Podczas ostatecznej audiencji, w obecności swoich oprawców, tyran rzucił Wincentemu ostatnie, pełne pogardy wyzwanie. Ty, który ośmielasz się kwestionować moją władzę, czy nie wiesz, że śmierć jest nieunikniona? Wyrzeknij się swojej wiary, albo doświadczysz bólu, jakiego żaden człowiek jeszcze nie znał. Wincenty, wpatrując się w dal, z pogodnym obliczem odpowiedział: nie lękam się śmierci, gdyż to ona otwiera drzwi do życia wiecznego. Jeśli mam się poświęcić z miłości do Boga, niech tak będzie, gdyż każda kropla mojej krwi będzie świadectwem prawdy, którą noszę w sercu. Ten dialog, naznaczony cichą, lecz niezłomną odwagą, zabrzmiał niczym okrzyk wolności i oporu, inspirując wszystkich obecnych. Z biegiem dni atmosfera wokół Wincentego stawała się polem bitwy między wiarą a tyranią. Ulice Saragossy, niegdyś rozbrzmiewające śmiechem i rozmowami, teraz szeptały opowieści o odwadze i cichym bohaterstwie. Każda nowa tortura zadawana męczennikowi rozpalała nowy płomień nadziei w sercach wiernych. Cierpienie, zamiast być końcem, stawało się drogą wiodącą ku wieczności, dowodem, że boska miłość jest silniejsza niż jakakolwiek opresja. Z biegiem czasu sława męczennika wykroczyła poza granice miasta. Wincenty stał się symbolem niezłomności i miłości do wiary, dowodem na to, że nawet w obliczu najokrutniejszych prześladowań prawdy i współczucia nie da się uciszyć. Jego historia była przekazywana szeptem, lecz z wielką czcią przez tych, którzy wierzyli, że jego odwaga jest światłem, które pokieruje przyszłymi pokoleniami. Każde słowo, każdy gest poświęcenia był pamiętany jako lekcja wytrwałości i niezachwianej wiary. Punkt kulminacyjny drogi Wincentego zbliżał się wraz z ostatnią, najbardziej wyniszczającą próbą.
Podczas ostatniej audiencji w tysiąc dziewięćset obecności swoich oprawców i milczącego tłumu, święty przygotowywał się na spotkanie ze śmiercią. Z pogodnym obliczem i głosem przepełnionym pewnością oświadczył: jeśli to ma być mój kres na ziemi, niech moja śmierć stanie się światłem, które rozświetli serca wiernych, latarnią prowadzącą ku boskiej prawdzie. Bo tak, jak Feniks odradza się z popiołów, tak z mojego bólu wyłoni się nadzieja dla tych, którzy szukają zbawienia. Podczas gdy płomienie żelaznego rusztu potęgowały się, a rozżarzone ostrza rozcinały jego ciało, Wincenty zachowywał niezachwianą postawę. Wokół niego kaci, pomimo brutalności swoich metod, nie potrafili zgasić blasku, który emanował od męczennika. Pośród niewyobrażalnego bólu święty intonował pieśni uwielbienia, przemieniając każdą nutę w modlitwę wznoszącą się ku niebu. Nawet gdy narzędzia tortur miały na celu uciszenie jego głosu, duch kaznodziei pozostawał niezłomny, udowadniając, że prawdziwą twierdzą przeciwko ciemności zła jest wiara. W ostatnich chwilach, gdy oczy Wincentego zamknęły się na zawsze, świat zdawał się wstrzymać oddech. Jego ofiara nie poszła w zapomnienie, wręcz przeciwnie, zapłonęła niczym wieczny płomień, wskazując drogę tym, którzy nadal poszukiwali światła prawdy. Po męczeństwie ciało świętego wrzucono do morza, lecz jakby za sprawą cudu fale poniosły je na brzeg, gdzie strzegł go kruk. Ten czarny ptak, symbol boskiej interwencji, pilnował relikwii męczennika, czyniąc jego pamięć świętym sanktuarium wiary i miłości. Od tego momentu historia Wincentego stała się dziedzictwem otoczonym czcią. W miastach i wioskach jego pamięć celebrowano procesjami, modlitwami i aktami wiary. W Walencji, gdzie jego relikwie spoczęły w majestatycznej katedrze, dwudziestego drugiego stycznia, stał się dniem duchowego odrodzenia, pełnym uroczystych obchodów, modlitw i wydarzeń kulturalnych, które przypominały wiernym o znaczeniu jego przykładu. Dziedzictwo świętego Wincentego z Saragossy przekracza granice czasu i pozostaje wiecznym świadectwem odwagi, wiary i miłosierdzia. Historia człowieka, który od dzieciństwa czuł boskie powołanie i który, stając w obliczu niewyobrażalnych prześladowań i cierpienia, nigdy nie wyrzekł się prawdy, inspiruje nie tylko tych, którzy pragną zgłębić tajemnicę wiary, ale również wszystkich, którzy mierzą się ze swoimi własnymi wyzwaniami na drodze życia. Każdy etap życia Wincentego, od nauk pobieranych u biskupa Waleriusza, przez chwilę głoszenia Słowa Bożego i pocieszania wiernych, aż po okrucieństwa męczeństwa, Przypomina nam, że prawdziwa wielkość człowieka tkwi w zdolności do przemiany cierpienia w przesłanie nadziei. Historia tego męczennika jest przede wszystkim lekcją o tym, jak wiara może stać się światłem prowadzącym człowieka nawet przez najmroczniejsze chwile, pokazując, że prawdziwym zwycięstwem nie jest brak cierpienia, lecz jego przezwyciężenie z godnością i miłością. Dziś pamięć o świętym Wincentym pozostaje żywa, celebrowana w każdej modlitwie i każdym akcie miłosierdzia. Jego przykład wzywa wszystkich do życia w odwadze i do wiary w to, że nawet w obliczu największych przeciwności miłość Boga ma moc przemiany ludzkiego życia i wskazywania drogi do wieczności. Tak oto historia Wincentego jest nieustającą inspiracją dla tych, którzy szukają prawdy i odkupienia, przypominając, że w ostatecznym rozrachunku boskie światło zawsze zwycięża nad ciemnością. Ciekawostka o świętym Wincentym z Saragossy piękna tradycja podkreśla siłę jego wiary nawet po męczeńskiej śmierci. Mówi się, że gdy jego ciało zostało wrzucone do morza, nad ciałem męczennika pojawił się kruk, który strzegł jego relikwii przed dzikimi zwierzętami. Ten gest, uznawany za znak boskiej interwencji, potwierdzał, że świętość Wincentego pozostawała nietknięta zarówno przez siły natury, jak i zło tego świata. Co więcej, przez wieki był on czczony jako patron winiarzy, a jego wizerunek, często przedstawiany z palmą i kielichem, symbolizuje zarówno jego męczeństwo, jak i opiekę nad winnicami, łącząc wiarę z kulturą i codziennym życiem. Wiernych, modlitwa do świętego Wincentego z Saragossy święty. Wincenty z Saragossy, męczenniku wiary i miłosierdzia, wstawiaj się za nami. Niech przykład Twojej odwagi i oddania rozświetla nasze serca i inspiruje nas do życia w miłości i pokorze. W chwilach trwogi i niepewności pomóż nam odnaleźć pokój płynący z ufności w Boga oraz siłę do stawiania czoła przeciwnościom z niezachwianą wiarą. Niech tak jak Ty przemieniamy ból w nadzieję, a nasze poświęcenie staje się świadectwem miłości. Prowadź nas ścieżką prawdy i współczucia, ucząc kochać bliźniego bez granic. Niech Twój przykład życia, naznaczony oddaniem i odwagą, będzie światłem kierującym nas w naszej ziemskiej wędrówce. Święty Wincenty, obrońco tych, którzy szukają schronienia w wierze, umacniaj naszą nadzieję i obdarz nas spokojem potrzebnym do pokonywania codziennych wyzwań.
Niech Twoja obecność będzie dla nas pociechą i inspiracją, abyśmy żyli zgodnie z naukami Chrystusa. Amen. Historia Świętego Wincentego z Saragossy inspiruje nas do przemiany każdego wyzwania w okazję do umocnienia wiary i odwagi. Jeśli ta opowieść o poświęceniu i miłości poruszyła Twoje serce, zasubskrybuj kanał Historie Świętych, podziel się tą wiadomością i zostaw like, aby więcej osób mogło poznać ten niezwykły przykład oddania Bogu. Która lekcja z życia tego męczennika poruszyła Cię najbardziej? Podziel się swoją refleksją w komentarzu. Kliknij jeden z filmów powyżej wybrany specjalnie dla Ciebie i kontynuuj tę podróż wiary i inspiracji.